See, it's crazy how we see ourselves.
Niezwykłym dla mnie jest to, że Bóg zupełnie nie patrzy na nas tak, jak my patrzymy na siebie nawzajem.
God hasn't done that to anyone. But we were lost. He paid a price for us to be found.
Byliśmy zgubieni, a On zapłacił cenę za to, żeby nas odnaleźć.
We sang a song, all these dates we come in here in and all.
Przed chwilą śpiewaliśmy tę piękną pieśń.
What a beautiful song.
Obietnice w niej zawarte dotyczą tych, którzy wierzą.
But it all comes to the belief.
To, co On uczynił na krzyżu, to jest jedna rzecz, a drugą jest uwierzenie w to i przyjęcie tego.
See, it's one thing if he did it. It's another thing to believe it and I can tell you God loves you. It's another thing for you to be loved by God.
Mogę powiedzieć ci, że Bóg ciebie kocha. I to jest prawda, ale zupełnie inną rzeczą jest to, czy ty doświadczasz tej miłości, czy nie.
I can tell you he's merciful, but are you receiving his mercy?
Mogę powiedzieć ci, że On jest miłosierny, ale powiedz mi, czy doświadczasz Jego miłosierdzia w swoim życiu.
I can tell you you're clean, but do you believe you're clean? You get it?
Mogę powiedzieć ci, że zostałeś oczyszczony.
It always goes back to believing.
Pytanie jednak brzmi, czy faktycznie tego doświadczasz.
And the enemy knows this, so he says, okay, I'll just make sure I have a real influence on what they believe.
Twoje doświadczenie Boga zależy tylko od jednej rzeczy, od tego, czemu wierzysz, czy nie. Wróg bardzo dobrze o tym wie. Dlatego robi co może, żeby kształtować to, w co faktycznie wierzymy.
Who's the author of your faith?
Kto jest sprawcą twojej wiary? Jezus Chrystus.
Who finishes your faith?
Kto jest jej dokończycielem?
My eyes on him, who I've created, he's the one I follow and pray to when I jam.
Jezus Chrystus. Gdy mój wzrok jest utkwiony w Niego, gdy On jest tym, za kim podążam, a nie tylko tym, do którego się modlę, gdy mam kłopoty, gdy On jest tym, za którym podążam, a nie tylko tym, któremu śpiewam pieśni uwielbieniowe, wtedy staje się nie tylko sprawcą, ale i dokończycielem mojej wiary.
I follow, not sing He's the one I follow. Author. He gave me a reason to believe. He will consummate that
On dał mi coś, w co mogę wierzyć. I gdy ja zaczynam wierzyć w Jego dokończone dzieło, On zaczyna uwalniać w moim życiu to, za co zapłacił.
You with me? So why do we pray for the sick? Because they're sick.
Dlaczego więc modlimy się o chorych?
We pray for the sick because they're forgiven.
Ponieważ są chorzy? Nie, modlimy się o chorych, ponieważ ich grzechy zostały im przebaczone.
Redemption, which is value.
Przebaczenie grzechów przez Boga przynosi człowiekowi jego pierwotną wartość.
The curse never came upon.
Sprawia, że człowiek przestaje żyć pod przekleństwem, które grzech przyniósł na ziemię.
Yeah? That's why Jesus healed everywhere he went.
To sprawia, że człowiek zostaje uzdrowiony.
What he's saying is, back
Właśnie dlatego Jezus uzdrawiał, gdziekolwiek się pojawiał.
bringing things. I'm the restorer.
Pokazywał w ten sposób ludziom, że odnawia im ich pierwotną wartość.
What are we doing? Growing up into him in all.
Dlatego jest napisane, że wzrastamy w Nim we wszystkich rzeczach.
So what do we have to do? Look to him and see that's the standard.
Gdy patrzymy na Niego, widzimy, że właśnie takie patrzenie na ludzi powinno być naszym standardem i celem.
Look to him and see that's the goal. Look to him and see that's the work. Look to him, looking unto Jesus, the author and the...
Jest napisane, ale my patrzymy na Jezusa, sprawcę i dokończyciela naszej wiary.
See, what we do is we go for healing based on principles, then we look to whether we're healed or not and go back to principles.
My próbujemy poruszać się w uzdrowieniu na podstawie biblijnych zasad. Staramy się je wypełnić, się w nich odnaleźć.
We get frustrated, and a year later we had already given up eight months ago.
Patrzymy, czy ktoś został uzdrowiony, czy nie, frustrujemy się i po roku okazuje się, że poddaliśmy się osiem miesięcy wcześniej.
We're still saying the right words, but we're disconnected.
Nadal modląc się, wypowiadamy właściwe słowa, ale naszego serca już w tym nie ma.
Continue in righteousness, continue in redemption, continue in believing he's for you and never against you.
Jest przestrzeń na to, żeby trwać w sprawiedliwości i w odkupieniu. W wierze w to, że On jest z tobą, a nie przeciwko tobie.
You're never saying, God, I thought you loved me. You know he loves you.
Możesz być w miejscu, w którym przestaniesz mówić: Boże, przecież myślałem, że mnie kochasz.
Rooted, grounded in love.
Tylko w którym będziesz mówił: Boże, przecież ja wiem, że Ty mnie kochasz.
Pray for it ten times and change. Love is not challenged because of that.
Jego miłość do ciebie może być całkowicie niezagrożona przez to, co dzieje się w twoim życiu.
Into him in all things, and you believe what you believe, and you won't change your mind.
Twoje życie zacznie ulegać przemianie wtedy, gdy będziesz trwał w wierze bez względu na to, co dzieje się wokół.
Continue in the faith. But we keep assessing what we believe based on how things unfold, and we never come an ending point.
My natomiast oceniamy to, w co wierzymy, na podstawie tego, co widzą nasze oczy. Dlatego prawie nigdy nie smakujemy tego, co przynosi ze sobą dopełniona wiara.
Are you, are you here?
So tonight we're gonna pray for
Więc dzisiaj będziemy modlić się o chorych. Trwanie w wierze to nie jest wygrana, przegrana albo coś pośrodku.
faith is never champions win or lose. It's never maybe he will, maybe he won't.
Trwanie w wierze to nie zastanawianie się, czy Bóg coś uczyni, czy czegoś nie uczyni.
He does, thirty days, I may be able to
Bóg nie jest produktem z trzydziestodniową gwarancją zwrotu pieniędzy, jeżeli nie spełni On twoich oczekiwań.
sixty day money back guarantee. No, faith is the position of your heart to believe to receive.
Wiara jest miejscem, w którym znajduje się twoje serce. Ona sprawia, że twoje serce zawsze jest gotowe, aby przyjąć to, za co On zapłacił.
Faith says he loves me, period.
Gdy wierzysz, to wierzysz w swoim sercu, że On cię kocha.
Faith says he's a healer, period.
Koniec, kropka.
I've prayed for the sick. I've, I've prayed for friends
Wiara mówi, On jest uzdrowicielem. Koniec, kropka.
and had die.
Modliłem się w swoim życiu o uzdrowienie moich przyjaciół, z których co niektórzy umarli.
Does it challenge Jesus' life? Does it challenge Scripture? No.
Czy to podważa Boże Słowo?
It gives me something to go after when that happens, 'cause I need to grow into him in all things.
Czy to podważa autorytetowi Jezusa Chrystusa? Nie daje mi to tylko przestrzeń do wzrostu.
Not my feelings, not my intellect, not my assessment, not reason to change my theology.
Jest napisane, że mam wzrosnąć w Niego we wszystkim. My, gdy nam w cudzysłowie nie wyjdzie, skupiamy się na sobie i na tym, co prawdopodobnie zrobiliśmy nie tak, albo szukamy luk w naszej teologii.
I'm following Jesus. That's not in his scenario.
A mamy podążać za Jezusem.
So I'm gonna keep following him till that's not in mine.
Mamy wpatrywać się w Niego, tak aby stać się do Niego podobnymi we wszystkim, a nie skupiać się na sobie.
That's what it means for him to author and to finish.
Właśnie dlatego On jest sprawcą i dokończycielem naszej wiary.
If I keep coming up with explanations to explain my troubled heart, it's always gonna be at the cost of truth, which makes me free.
Jeżeli nie widząc uzdrowienia, będę wymyślał powody, dla których prawdopodobnie taki obrót sprawy był Bożą wolą, to mam problem, ponieważ wymyślam sobie usprawiedliwienie kosztem prawdy, a prawda jest tym, co nas uwalnia.
Now I have a problem. And now I'm up and down, I'm in, I'm out, and I'm believing what I believe 'cause of the way life unfolded instead of his life.
To, w co wierzymy, nie może być kształtowane przez to, czego doświadczamy.
Who's the author of our faith?
To, w co wierzymy, musi być kształtowane i formowane przez to, czego On doświadczył.
Who's the finisher of our faith? Then circumstances never can be.
Kto jest sprawcą i dokończycielem naszej wiary?
We don't weigh outcomes to find the will of God.
Jezus, a nie okoliczności naszego życia.
Jesus is the will of God revealed. When you see me, you see him.
Nie oceniaj tego, co jest Bożą wolą w oparciu o to, co się dzieje w twoim życiu.
I only do the will of the one who sent me.
Życie Jezusa w doskonały sposób pokazuje, jaka jest Boża wola dla człowieka.
Jesus' life is the will of God.
Sam powiedział, że czyni tylko to, co widzi, że Ojciec czyni.
Yeah? So we're gonna pray for the sick tonight. A couple little quick things.
Dzisiaj więc pomodlimy się o chorych. Kto z was kiedykolwiek wcześniej modlił się o chorych?
Who's ever prayed for the sick? Okay, so you'll chuckle about this probably a lot.
Prawdopodobnie to, co teraz wam powiem, rozbawi niektórych z was.
I know I chuckle about it.
Kiedyś, gdy tego słuchałem, to wcale mnie to nie bawiło, tylko bolało, ale już nad tym przeszedłem.
It used to be painful that, but when you go to pray for the sick, who's ever noticed that we flip this switch and get very conscious of our prayer, what we're praying, how we're praying?
Czy zauważyliście, że gdy modlimy się o chorych, bardzo często stajemy się niesamowicie skupieni na sobie samych?
We try to pray right, powerful, and anointed, so God comes and does what we're praying.
Zastanawiamy się, czy nasza modlitwa jest właściwa, czy ton jest w porządku, czy treść modlitwy jest poprawna teologicznie i czy wypowiadamy ją z właściwym autorytetem, czy nie.
<laughs> Who knows what I'm saying? We do. We get more focused on our prayer instead of what we're believing. We try to pray right.
Skupiamy się bardziej na naszej modlitwie niż na tym, w co naprawdę wierzymy.
The Lord told me to say this everywhere I go, and every time we do this little thing we're about to do, say it everywhere, man.
Pan powiedział, że mam to mówić za każdym razem przed grupową modlitwą.
Say it everywhere. Watch, it's become a stronghold.
To, o czym mówię, stało się dla nas warownią.
See, but that works, 'cause if your prayer heals the sick, then we all probably all go to prayer college.
Jeżeli to jakość naszej modlitwy uzdrawia chorego, to znowu wpadliśmy w uczynki.
And we probably shouldn't pray for the sick until we graduate.
W takim wypadku wszyscy musimy udać się na jakieś studia modlitewne. I broń Boże, nigdy nie modlić się o chorych, zanim to nie skończymy na tych studiach przynajmniej doktoratu.
Your prayer never heals the sick. It's his finished work.
Mam dla ciebie wiadomość, to nie twoja modlitwa uzdrawia chorego.
Your prayer never has, never will. Watch.
Powtórzę to jeszcze raz, twoja modlitwa nigdy nie uzdrawia chorego.
Be whole. Be free. See.
Chorego uzdrawia wiara w dokończone dzieło Jezusa Chrystusa. Zwróćcie uwagę na to, w jaki sposób Jezus ogłaszał ludziom ich uzdrowienie. Mówił: wstań i chodź, przejrzyj, weź swoje łoże i chodź, wyprostuj swoją rękę. A więc powiedzenie słów bądź zdrowy jest zdecydowanie wystarczające, gdy chodzisz w objawieniu i zrozumieniu dokończonego dzieła krzyża. Zauważyliście, że czasem robimy coś śmiesznego z głosem, gdy zaczynamy się modlić? Przełączamy się na tryb modlitewny. I teraz, Ojcze, modlę się i rozkazuję. Ogłaszam, że Twoja wola wypełni się w jego życiu. Bombardujemy jego mościa wersetami z lewa i z prawa. Odpalamy najbardziej fantastyczną i kwiecistą modlitwę, na jaką nas stać, a choroba ani drgnie. Wtedy próbujemy jeszcze jednego podejścia. Przybieramy jeszcze inną pozę. Boże Ojcze, w imieniu Jezusa teraz rozkazuję, wynoś mi się stąd. W tym momencie i tak już jesteś zniechęcony, bo widziałeś, że po pierwszej modlitwie nic się nie zmieniło.
Before the second time in, you're already discouraged, you're already self-conscious, and you're already striving.
Jesteś już więc niesamowicie skupiony na sobie i zdążyłeś wpaść w uczynki.
By the third time in, it's raw unbelief, but you're saying it right, so it sounds like you're praying.
Przy trzeciej próbie modlitwy już całkowicie wpadłeś w niewiarę, ale brzmisz tak, jakbyś jeszcze wierzył.
By the fourth time, you're frustrated and wonder how you got into this, and you're sure you're never gonna be in this again.
Przy czwartym podejściu już jesteś sfrustrowany. Zastanawiasz się, jak dałeś się w to wkręcić i obiecujesz sobie, że już nigdy tego sobie sam nie zaserwujesz.
<laughs> Who knows that I'm not that far off?
Kto z was wie, że to, co mówię, nie jest wcale tak dalekie od prawdy?
See, we get tricked into making it all about us all the time.
Dajemy się nabrać na pewien prosty trik. Wydaje nam się, że we wszystkim chodzi o nas.
You can't heal anybody, but yet he says go sick.
Ty sam nie możesz uzdrowić nikogo. A Jezus mówi: idźcie i uzdrawiajcie chorych.
He's expecting we understand he lives in us. And the reason we touch is because he touches.
On oczekuje od nas, że będziemy wierzyć w to, że On w nas żyje.
And the reason we speak is because we facilitate what we
Że będziemy wierzyć w to, że gdy my dotykamy ludzi, to On ich dotyka. Że gdy będziemy przemawiać, będziemy mówić o tym, w co faktycznie wierzymy. A On za tym stanie.
So nobody can pray good enough prayer tonight for the sick.
Nikt tutaj dzisiaj nie jest w stanie pomodlić się wystarczająco dobrą modlitwą, żeby kogokolwiek uzdrowić.
We can believe the right thing.
Wszyscy jednak możemy uwierzyć w to, że to, co On uczynił, jest wystarczająco dobre.
Righteous.
Wszyscy możemy uwierzyć w to, że jesteśmy sprawiedliwi, że nam przebaczył, że jesteśmy czyści, bez skazy i bez nagany w Jego oczach.
So be whole.
Więc prawdopodobnie nie musisz wydobywać z siebie niczego skomplikowanego.
Yeah.
Prawdopodobnie wystarczy powiedzieć: bądź zdrowy w imieniu Jezusa.
Does you and sick when we
Ponadto w modlitwie o chorych bardzo pomaga to, gdy wierzymy w to, że Jezus naprawdę kocha osobę, o którą się modlimy i że ona sama nie jest w stanie nic na to poradzić.
just mercy.
Nie jest w stanie tego zmienić, ani na to wpłynąć w negatywny sposób.
Well, yeah, but they don't have
Dlaczego? Ponieważ miłosierdzie góruje ponad sądem.
I've seen all above.
Bracia, ale przecież ona nie ma wiary. Cały czas ogłasza nad sobą negatywne rzeczy.
Say, well, I don't even believe in God.
Widziałem, jak prosta wiara w dokończone dzieło krzyża całkowicie rozkłada takie argumenty na łopatki.
Just left. You say, what do you mean you're not asking
Nieraz ludzie, o których się modlę, mówią mi, że oni przecież nawet nie wierzą w Boga, a ja im odpowiadam, przecież ja was o to nie proszę.
Why?
To ja jestem tym, który wierzy. Ty nie musisz, ja tylko chcę się o ciebie móc pomodlić.
Heal the sick.
Być może cię to oburza i powiesz, ale jak to?
And then pray for them.
Przecież głoszenie jest ważniejsze niż uzdrawianie. Najpierw doprowadź kogoś do wiary w Chrystusa.
Show them and tell them.
Ewangelie mówią o głoszeniu i uzdrawianiu zamiennie. Na przykład w Ewangelii Łukasza jest napisane, że najpierw mamy uzdrawiać chorych, a potem mamy głosić.
Scripture and theology.
Niektórzy ludzie najpierw potrzebują zobaczyć Bożą moc w akcji, bo mają w sobie wystarczająco wiedzy i martwej religii, żeby wymyśleć jakiś argument, dla którego nie pozwolą ci się pomodlić o siebie.
So sometimes it's better
Naprawdę, czasem lepiej jest nie mówić niczego i po prostu zacząć uzdrawiać chorych.
and just heal the sick.
I nawet gdy osoba, którą się modlisz, wyleci ci z jakimś niecenzuralnym słowem, gdy będzie zaskoczona tym, że coś się wydarzyło.
And even when they, I've seen that one, military guy walking down the sidewalk.
Któregoś razu zobaczyłem, jak po chodniku idzie kuśtykający wojskowy.
What's up, man?
Zapytałem go, słuchaj, co się stało? Odpowiedział, zerwałem sobie więzadła krzyżowe.
Yeah, well, he said, surgery, they want to replace
Ciągnąłem dalej. I co ci powiedzieli? Odpowiedział, chcą mi zrobić jakąś operację.
it, it'll go away, go away.
Mi się to nie uśmiecha. Mam nadzieję, że to po prostu odejdzie. Podchwyciłem te słowa. Powiedziałem, wierzę w to, że to może odejść.
No, it can go away.
Co takiego? Nie, naprawdę, to może odejść.
Are you down with that?
Powiedz mi, czy jesteś gotowy na to, żeby ten ból przestał ci w tej chwili dokuczać.
That could go away. Be okay? Yeah, man, what, what are you talking about?
Chciałbyś tego? No pewnie, ale o czym mówisz? Chwyciłem go za kolano, niczego mu nie tłumacząc. Nawet słowem nie wspomniałem o Jezusie. A Jezusowi to się bardzo podobało. Pomodliłem się o niego w imieniu Jezusa.
Him, grown man, white-haired fella, older than him, humbling.
Widać było, że dotknęło go to, że modli się o niego ktoś, kto jest od niego dużo starszy, że uklęknął przed nim na kolana ktoś, kto ma siwe włosy.
Stand up and say,
Wstałem i powiedziałem, proszę, sprawdź teraz, jak się czujesz.
what the bleep?
Zrobił kilka kroków i powiedział, co jest, kurde.
Now, here's what's the cool thing.
Tylko w trochę brzydszej wersji.
He didn't go, what the bleep?
Wiecie, co było fajne? Gdy użył słowa na K, ból nie wrócił z powrotem.
Like when he swore, the thing didn't come back. It's not works.
To nie są uczynki, ale Boże miłosierdzie.
It's mercy. It's grace.
Tak właśnie wygląda Boża łaska i Boża miłość do człowieka.
It's God's love. Did God know he was going to swear?
Powiedzcie mi, czy Bóg wiedział, że on przeklnie na całe gardło?
Did he still heal him? He's not sitting there doing the three monkey emoji Jesus when he curses, trying to cover his eyes, ears, and mouth.
Czy nie uzdrowił go bez względu na to? Wiecie, Bóg Ojciec nie próbuje zasłonić Jezusowi oczu i uszu, gdy ludzie klną jak szewc.
He's not shocked when he swears.
Boga naprawdę to nie szokuje. Przecież On wie wszystko.
He loves him.
I wiecie co, On kocha tego człowieka.
And now you get to tell him.
Wtedy miałem okazję podzielić się z nim Królestwem Bożym.
And then he's like,
Podzieliłem się z nim Ewangelią. Sam sobie wtedy przyłożył rękę do ust.
because before that, he don't know nothing.
Przecież do tamtego momentu w życiu on nie znał niczego innego.
Get it?
To w jaki sposób, przepraszam, miał się wyrazić?
When you pray for the sick,
Ludzi chorych zawsze możesz podzielić na dwie kategorie.
that they were healed, they'll know.
Są ludzie, którzy od razu będą w stanie powiedzieć ci, czy coś się zmieniło, czy nie. Któregoś razu na parkingu zobaczyliśmy mężczyznę, który miał skręconą nogę.
Visually, not terribly, just visually.
Nie wyglądało to strasznie, ale widać było, że coś jest nie tak. Bóg dosłownie wyprostował na naszych oczach jego nogę.
Fixed his leg, the tailgate of the truck, and his two friends curse words out that I say in like fifteen.
Jego kumple, którzy z nim byli i widzieli to na oczy, wyrzucili z siebie w piętnaście sekund tyle przekleństw, że jestem pewien, że pobili jakiś rekord Guinnessa.
And the Holy Ghost just sat right there, confident.
A Duch Święty patrzył na to i nawet nie drgnął.
He didn't run. He didn't pull the healing on He didn't mangle his leg worse.
Nie zabrał temu człowiekowi jego uzdrowienia.
Nie powiedział, ach, to tak reagujecie na świętość Bożą?
And in a minute, we could tell the guys what happened.
I nie skręcił mu nogi jeszcze mocniej niż wcześniej. Po minucie dzielenia się z nimi Ewangelią, sami zaczęli przepraszać za to, jak się przed chwilą wyrażali.
That's something always gets
To jest dopiero ciekawe, co? Właśnie tak wygląda wiara, która jest czynna w miłości. Nie jest napisane, że wiara jest czynna w uczynkach. Biblia mówi o wierze, która jest czynna w miłości.
See the value of our life
Gdy zaczniemy widzieć, jak wartościowe jest nasze życie w Bożych oczach, to zaczniemy widzieć, jak bardzo w Jego oczach wartościowe jest życie każdego człowieka.
in everybody.
Gdy zrozumiesz, w jaki sposób On na ciebie patrzy, każda osoba stanie się dla ciebie cenna.
It'll be
I wtedy łatwo ci będzie mieć w swoim sercu wiarę czynną w miłości. Przez całe życie kategoryzowaliśmy sobie ludzi w głowach.
judgment or weren't
Osądzaliśmy ich, przyklejaliśmy sobie nawzajem różne łatki.
created to be.
Zamiast patrzeć na siebie nawzajem tak, jak Bóg patrzy na nas wszystkich przez pryzmat swojego Syna. Rozumiecie, o co mi chodzi?
Pray for people, you'll notice
Czasem będziesz modlił się o ludzi, którzy od razu powiedzą ci, że zostali uzdrowieni, ponieważ cały czas odczuwają symptomy.
you'll just hear talking about it. Comes and goes.
Czasem będziesz się modlił o takich, którzy odczuwają ból co jakiś czas.
And I got to go to work tomorrow. Oh man, I got a hard time in a grocery line, and they're talking.
Na pewno słyszeliście, jak w kolejce do sklepu ludzie potrafią narzekać na swój stan.
Nobody's ever heard people talk like that. Man, so bad when I get home, I won't even be able to work.
Mówią, jutro rano znowu dopadnie mnie to i tamto. Pewnie nawet nie będę w stanie się ruszyć.
And or somebody else I don't have a migraine because I thought I'd have one by now.
Niektórzy mówią, ale to dziwne, że dzisiaj akurat nie odczuwam żadnych bólów migrenowych.
It's gonna hit me.
Zazwyczaj o tej godzinie już pęka mi głowa.
Sir, you talk
Gdy słyszysz coś takiego, możesz tę osobę zaczepić.
said, listen,
Możesz powiedzieć, słuchaj, to, o czym mówisz, może się zmienić.
no, it's something.
Co masz na myśli?
Don't say.
Naprawdę uważam, że to może się zmienić.
Ask me not to say no.
Proszę, pozwól mi coś zrobić i nie odmawiaj mi.
And they'll say, say no to what?
Ale czego mam ci nie odmawiać?
Just tell me you won't say no, okay?
Nieważne, po prostu powiedz, że mi nie odmówisz.
Listen, I just want to say no.
No ale o co chodzi? Chcę się o ciebie pomodlić.
Just let me pray.
Proszę, nie odmawiaj mi. To nie będzie nic dziwnego, nie bój się.
It's nothing. If I knew nothing, just to pray.
Gdybym wiedział, że nic się nie wydarzy, to nie prosiłbym cię o to, żebyś pozwolił mi się o siebie pomodlić.
If I already knew nothing,
Powiedz mi, gdybym naprawdę był przekonany o tym, że nic się nie wydarzy, to zaczepiałbym ciebie.
come on,
Nie musimy teraz tego przegadywać, po prostu pozwól mi się o siebie pomodlić.
I've seen
Widziałem tyle uzdrowień, które nastąpiły właśnie po takiej konwersacji.
you don't have
Gdy ktoś nie odczuwa symptomów i nie jest w stanie od razu zweryfikować, czy coś się wydarzyło, czy nie, po modlitwie możesz powiedzieć, słuchaj, wierzę, że to już do ciebie nie wróci.
I believe that ain't.
A co jeśli wróci?
Find out that. False declaration.
Przestań myśleć w ten sposób. Z pełnym autorytetem ogłaszam, że to już nie wróci.
Loves you so.
Dlaczego? Bo z całego serca wierzę, że On cię kocha. I odchodzisz, zostawiasz taką osobę w spokoju.
Thank God. If they have,
Gdy ktoś w danym momencie odczuwa bóle migrenowe, pomódl się o niego.
you say, wonder if it doesn't It's number one in the personal life.
Co jeśli się nic nie wydarzy? To jest podstawowe pytanie, które powstrzymuje chrześcijan od modlitwy o chorych.
It's not their theological. Nothing will happen.
Głównym powodem, dla którego wierzący się nie modlą, nie są przeszkody teologiczne, ale to, że boją się, że nic się nie wydarzy.
So they back off and don't use face.
I wiecie, co w wyniku tego się dzieje?
Nothing. Why? Because they're reduced to
Dokładnie to, czego się boją. Boją się, że nic się nie wydarzy i właśnie to otrzymują.
They're not praying for people because they're afraid nothing will happen, so they got nothing.
Jest taka jedna prosta zasada. Jeżeli nigdy nie będziesz modlił się o chorych, to nigdy nie zobaczysz uzdrowienia.
What a paradox. Don't let that work for you.
Co za niesamowity paradoks. Nie pozwólcie, żeby to było w porządku dla was. Te znaki będą podążać za tymi, którzy uwierzą. Będą kłaść ręce na chorych, a oni wyzdrowieją. Jeżeli nie kładziesz rąk na chorych, to prawdopodobnie dlatego, że i tak nie wierzysz w to, że zostaną uzdrowieni. My zamieniamy wiarę w punkt w czasie. Boimy się, że migrena nie odejdzie. Że usłyszymy, słuchaj, no boli tak samo. Przykro mi, ale łeb mi pęka. Załóżmy, że ta osoba się śpieszy. Widzisz, że czuje się niekomfortowo. Czasem trzeba to szanować. Dzięki Duchowi Świętemu wiesz, jak się zachować w określonej sytuacji. Nie jesteś w stanie napisać na ten temat podręcznika. Czasem, jeżeli jest na to przestrzeń, proponuję powtórną modlitwę. W którymś momencie jednak, jeżeli widzę, że nic się nie zmienia, ja muszę pozostać w miejscu, w którym wierzę, że Bóg jest pomiędzy nami i czyni coś. Nie mogę pozwolić na to, żeby to, co się dzieje lub to, co się nie dzieje, wpłynęło na to, w co naprawdę wierzę. Możesz powiedzieć, słuchaj, naprawdę zaszczytem było dla mnie dzisiaj pomodlić się o ciebie, dziękuję ci za tę możliwość. Widzę, że naprawdę ciebie boli. Jeśli chcesz, mogę pomóc ci dostać się do auta. Załóżmy, że ktoś ewidentnie już ma ciebie dosyć. Ukrywa przed tobą twarz, zasłania sobie oczy ręką, wsiada do samochodu i nie chce utrzymywać kontaktu wzrokowego. Możesz pozwolić sobie na to, żeby cię to zniszczyło. Zacząć zadawać sobie pytanie, Boże, przecież zrobiłem to, co jest napisane w Twoim słowie. Czuję się jak głupiec i jakbym źle Ciebie reprezentował. Nie chcę już nigdy więcej tego robić. Nawet w takiej sytuacji możesz wyjść z niej zachęcony. Możesz powiedzieć, jest napisane, że jeżeli będziemy prosić, to otrzymamy. Ja wierzę, że ta rzecz opuszcza twoje ciało. Idę teraz do swojego samochodu i będę dalej modlił się za ciebie i za twoje życie. Jestem podekscytowany, bo wiem, że Bóg coś czyni w tobie. I na koniec chcę nad tobą coś ogłosić. Ogłaszam, że ten ból dzisiaj od ciebie odejdzie. I znakiem dla ciebie będzie to, że on już nie wróci. Mówię ci, nie wierzę w to, że ten ból już do ciebie kiedykolwiek wróci. Być może dopiero za kilka tygodni zorientujesz się, że już nie masz tego problemu. Wtedy pamiętaj o tym, że to Bóg uczynił to w twoim życiu. Odchodząc z takiego miejsca, musisz odchodzić w wierze, a nie zastanawiać się, dlaczego nie jestem namaszczony, dlaczego nikt nie jest uzdrawiany, gdy się modlę. Jest ci to kompletnie niepotrzebne. Jeśli myślisz w ten sposób, to modląc się o kolejną osobę, będziesz już modlił się z pozycji przegranego. Mamy ósmą dwadzieścia sześć. Jest tak tylko dlatego, bo zaczęliśmy o szóstej. Gdybyśmy zaczęli o siódmej, to mielibyśmy już wpół dziesiątą. Zazwyczaj, gdy podróżuję, to modlitwę o chorych zaczynam około dziewiątej czterdzieści pięć. Dziękuję Ci więc, pastorze, za to, że mogliśmy wystartować już o szóstej. Jeżeli potrzebujesz dzisiaj w swoim ciele uzdrowienia, ale nie byłbyś w stanie rozpoznać tego, czy coś się zmieniło po modlitwie, czy nie. Jeżeli potrzebujesz czasu na to, żeby potwierdzić swoje uzdrowienie, jeżeli potrzebujesz czasu albo badania, żeby zweryfikować jakąś zmianę, Myślę, że wszyscy rozumiecie, o czym mówię.
I need you to stand to your feet.
Chcę, żeby właśnie ta grupa osób teraz wstała.
Just that group right there. You have a sickness or a condition in your body you're healed.
Dolega ci coś, czego nie odczuwasz w danym momencie i co nie pozostawia sobie w tej chwili żadnych symptomów.
There's no way of knowing right now. It's not it's internal.
Jest to na przykład jakaś choroba wewnętrzna.
Please don't stay in your seat.
Bardzo proszę was, żebyście wstali.
I got, I got eight, nine, I got eight, eight or nine people that have a condition like that.
Wiem, że jeszcze przynajmniej osiem albo dziewięć osób potrzebuje wstać. Wiem, że jeszcze kilka osób nie odpowiedziało na to zawołanie.
Stand up. Please stand up. Don't, don't come this far and not come all the way.
Proszę was, zaszliście tak daleko.
I still got seven, eight people that I need to stand up, please.
Zróbcie jeszcze ten jeden krok. Wiem, że jeszcze siedem albo osiem osób potrzebuje wstać.
You got something going on that you can't testify if you believe.
Niech teraz wstaną osoby, które nie są w stanie stwierdzić tego, czy po modlitwie coś się zmieniło, czy nie.
I need, I need a couple more.
Potrzebujemy poczekać jeszcze na kilka osób.
I still need five.
Teraz na sercu mam cyfrę pięć i to uczucie nie chce ode mnie odejść.
Hold away, I won't leave me. Why am I pressing for five? Because I feel that in my heart.
Czy myślicie, że czekałbym na te pięć osób, gdybym nie miał tego na sercu?
Why would I ask for five when I already have? Because it's real.
Przecież wstało już mnóstwo osób i jest się o kogo modlić.
God wants to move you stand. Standing is
Bóg chce, żebyś ty uwolnił swoją wiarę, abyś poprzez wstanięcie na nogi powiedział Mu, że wierzysz.
you have a condition in your body. You wouldn't know it. I still need four.
Potrzebujemy jeszcze cztery kolejne osoby.
Don't, please don't, don't wait.
Proszę was, nie przedłużajcie już tego.
Stand. Just stand.
Po prostu wstańcie, ponieważ reszcie może być trudno stać.
I'm being aggressive on purpose because I do this all the time.
Wiem, że przemawiam teraz mocno i bezpośrednio.
I live this way. I know when there's a couple people now, God's just giving you a little burst up.
To, co się dzieje, jest moją codziennością. Wiem, kiedy Bóg chce, żeby jeszcze kilka osób wstało.
Is anybody else back up that I missed, that I didn't see?
Ile osób jeszcze wstało?
Yeah?
Być może kogoś przeoczyłem.
How many?
Mamy jedną?
One? Huh? Okay. Three more stood up?
Wstały trzy kolejne?
Oh, I missed them.
Zupełnie tego nie zobaczyłem.
Oh, I got another one. So that's four?
Czyli już mamy cztery osoby, tak?
Well, I just saw two, three more. So see?
Widzicie, udało mi się złowić kilka kolejnych osób.
Okay. You keep casting your line and fishing.
Jak się nie poddajesz i łowisz dalej, to w końcu jakaś ryba się złapie.
Something's gonna bite, right? You think you ain't got the right lure on, you switch it up.
Wydaje ci się, że masz właściwą przynętę.
God's telling you no.
Czasem wystarczy ją zmienić.
Listen, can you tell I'm serious and passionate about this?
Widzicie, że traktuję poważnie to, co mówię.
Why would I plead for a number of people to stand up if I didn't believe this is absolutely real?
Dlaczego miałbym tak mocno prosić was o to, żeby wstało jeszcze kolejnych kilka osób?
We already have plenty of people to pray for.
To oznacza, że muszę wierzyć w to, że to, co tu się wydarzy, będzie całkowicie prawdziwe i realne.
That's not the point. God wants you to believe.
Przecież już miałem wystarczająco osób, o które moglibyśmy się modlić.
And I knew in my spirit you were here and you just didn't stand up
Bóg chce, żebyśmy byli zdrowi.
That wouldn't let the Spirit of God wouldn't let that go.
Duch Boży nie chciał ci tego odpuścić.
That to me is interesting.
Powinno cię to zachęcić.
That should say something about how much he loves us and he's trying to encourage us.
Pokazuje to wiele na temat tego, jak bardzo nas kocha, jak bardzo Mu na nas zależy.
Are you with me?
Jesteście ze mną?
Okay. Whenever you're in a situation like this and you sitting up, you've sat it out the whole night, don't hesitate.
Gdy tylko znajdujecie się w takich sytuacjach jak ta, gdy opis do was pasuje, proszę was, nie czekajcie ani chwili.
Just jump up. Don't talk yourself out of it. Don't say, well, you know, I'm already.
Wstańcie na swoje nogi. Nie mówcie sobie, no ja już przecież trwam w wierze.
It doesn't take you out of faith. When you stand up, it actually says, I believe.
Wstanięcie na nogi nie odbierze ci twojej wiary.
Are you all good?
Gdy wstajesz, tak naprawdę pokazujesz, że wierzysz.
Okay, I feel like you guys stand up. If you're sitting real close to them, I don't need to see y'all get up and go running, but
Dobrze, mam wrażenie, że wszyscy już wstali.